I tutaj, idąc krok dalej, dochodzimy do czegoś takiego, co się nazywa kodeksem karnym. I artykuł sto sześćdziesiąty tego kodeksu karnego, czyli artykuł, który mówi o narażaniu na niebezpieczeństwo, narażaniu na niebezpieczeństwo, czyli jeżeli potencjalny pracodawca odeśle tego pracownika do wykonania pracy na dachu, nie wyposażając go w odpowiedni sprzęt, bez przeszkolenia, jak ten sprzęt użytkować i dojdzie do wypadku, no to mamy na dzień dobry artykuł sto sześćdziesiąty, który mówi o tym, kto naraża człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowia, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Czyli już nie tylko rozporządzenie Rady Ministrów, czy tam Rady, czy, czy Ministra Pracy, tylko mówimy tu już o bezpośrednio podleganiu pod paragraf kodeksu karnego, gdzie ten, ta kara pozbawienia do wolności do lat trzech jest to tak naprawdę, podejrzewam, jeden z niższych wymiarów kary, który może nas spotkać, czy no nie mnie, tego pracodawcę, który nie wywiąże się, nie zaopatrzy, nie przeszkoli swojego pracownika w jak wykonać taką pracę szczególnie niebezpieczną, czyli pracę na wysokości, która wiąże się z upadkiem tej wysokości, utratą zdrowia lub też życia.